Co będzie, jeśli ja umrę? Że y, na przykład nie jeżdżę na nartach, przestałam żeglować, nie chodzę w góry, nie nurkuję. Te wszystkie rzeczy zostały odstawione dlatego, że y, uznałam, że to jest odpowiedzialność wobec mojego dziecka, bo jeżeli by cokolwiek mi się stało, to kto by się zajął moim dzieckiem? I y, to nie było jakieś takie, że ojejku, jak ja bardzo teraz żałuję, że już nie będę y, nigdy na łódce, tylko po prostu uznałam, że jak już y, ona będzie pełnoletnia, to, y, to będę mogła znowu do tego wrócić, tak?
Mhm.
W kółko po prostu nieustannie, za każdym razem y, miałam takie poczucie, że muszę ją zabezpieczyć w razie godziny W. <laughs> Y, i, i, ale to po prostu zabezpieczasz i gdzieś to zawsze z tyłu głowy jest. Natomiast tak normalnie to po prostu zajmowałam się pracą. I miałam pracę i macierzyństwo. I przez lata miałam pracę i macierzyństwo. I, yy, i w ogóle nie... Stąd też byłam prawdopodobnie taka efektywna.
Mhm.
Stąd też yy, niektórzy uważali, że jestem surowa.